Cześć! Zapraszam Was na rozwiązywanie pytań egzaminacyjnych na prawo jazdy i dzisiaj rozwiązujemy same pytania specjalistyczne, czyli takie, które mają trzy warianty odpowiedzi do wyboru ABC. Tylko jeden wariant jest możliwy, prawidłowy. Są to pytania specjalistyczne na kategorię B. Zachęcam Was do pozostawienia komentarzy odnośnie swoich egzaminów. Strasznie się cieszę, że tak dużo osób zdaje. Słuchajcie, piszecie, że dzięki mnie to jest Wasza zasługa, to są Wasze <laughs> egzaminy i Wy tak fajnie je zdajecie. Może trochę Wam w tym pomagam, ale to nie ja jestem na tych egzaminach, to Wy tam jesteście i Wy je zdajecie. I fajnie, i trzymam za wszystkich kciuki, a całą bazę egzaminacyjną znajdziecie w moim serwisie ltesty.pl, gdzie oczywiście Was zapraszam. A teraz przechodzimy już do pytań. Która z wymienionych awarii uniemożliwia używanie samochodu osobowego w ruchu drogowym? A. Niedziałające czujniki parkowania. B. Niedziałająca klimatyzacja. C. Niedziałające światła hamowania stop. I w tym pytaniu chodzi o to, która z tych awarii uniemożliwia używanie samochodu osobowego w ruchu drogowym, czyli jest niedozwolona w ruchu drogowym i nie powinniśmy się poruszać, jeśli taka awaria występuje w naszym pojeździe. I w tym wypadku są to niedziałające światła hamowania stop, czyli odpowiedź C. Kiedy powinieneś sprawdzać ciśnienie w ogumieniu samochodu osobowego? A. Bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży. B. Po zakończeniu jazdy. C. Co najmniej dobę przed zaplanowaną podróżą. Powinniśmy to sprawdzić bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży, czyli odpowiedź A, bo jeżeli sprawdzimy to na przykład dobę przed podróżą, to jeszcze w ciągu tej doby może się dużo wydarzyć i to ciśnienie może się przecież zmienić. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania w pojeździe samochodowym? A. Tak, aby oświetlały drogę na odległość do 30 metrów przed pojazdem. B. Tak, aby asymetrycznie oświetlały całą drogę. C. Tak, aby oświetlały drogę asymetrycznie. Światła mijania powinny być ustawione asymetrycznie, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? A. Hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego. B. Stosowanie opon zimowych. C. Zdecydowane przyspieszenie. No na pewno zwiększy bezpieczeństwo stosowanie opon zimowych, czyli odpowiedź B. Jakie mogą być skutki nieszczelności układu wydechowego w pojeździe samochodowym? A. Zwiększenie pojemności silnika. B. Zwiększenie poziomu emisji hałasu przez układ wydechowy pojazdu. C. Zwiększenie spalania oleju silnikowego. I tutaj skutkiem tych nieszczelności może być zwiększenie poziomu emisji hałasu przez układ wydechowy, czyli odpowiedź B będzie odpowiedzią prawidłową. Co może być przyczyną ściągania w lewo pojazdu w czasie jazdy na wprost? A. Działanie wspomagania układu kierowniczego. B. Nieprawidłowe ustawienie zbieżności kół. C. Zbyt niskie ciśnienie w prawej przedniej oponie. Jeżeli chodzi o to ściąganie, to tutaj może być to wynikiem nieprawidłowego ustawienia zbieżności kół, czyli odpowiedź B.
Które z wymienionych działań należy podjąć w pierwszej kolejności, gdy w czasie jazdy zaświeci się na czerwono lampka kontrolna ciśnienia oleju silnikowego? A. Kontynuować jazdę ze zmniejszoną prędkością. B. Zwiększyć obroty silnika. C. Zatrzymać pojazd i wyłączyć silnik. Zdecydowanie należy zatrzymać pojazd i wyłączyć silnik, czyli odpowiedź C. Kiedy należy sprawdzać poziom oleju w silniku? A. Przy uruchomionym silniku. B. Natychmiast po unieruchomieniu silnika. C. Przed uruchomieniem zimnego silnika albo co najmniej po kilku minutach po jego wyłączeniu. I w tej sytuacji akurat powinniśmy sprawdzać wtedy, kiedy silnik jest zimny, czyli przed uruchomieniem, albo po odczekaniu kilku minut po jego wyłączeniu, czyli odpowiedź C. W którym z wymienionych przypadków używanie samochodu osobowego nie zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego? A. Nadmiernie zużyte klocki lub tarcze hamulcowe. B. Uszkodzone przednie amortyzatory. C. Krótkotrwałe użycie koła dojazdowego, gdy jedna z opon uległa uszkodzeniu. I tu zwróćmy uwagę, że mamy w pytaniu, który z przypadków nie zagraża bezpieczeństwu. No otóż bezpieczeństwu nie zagraża użycie koła dojazdowego, czyli odpowiedź C. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? A. Wzrost siły hamującej przy jednostajnym naciskaniu na pedał hamulca. B. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. C. Bardzo duży opór pedał hamulca przy jego wciskaniu. I tutaj raczej będzie niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu, czyli odpowiedź B. Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwono lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? A. Poważne uszkodzenie silnika. B. Uszkodzenie hamulców. C. Uszkodzenie mechanizmów przeniesienia napędu. I zdecydowanie może być to poważne uszkodzenie silnika, czyli odpowiedź A. Jaki może być skutek zużycia amortyzatorów kół kierowanych? A. Zwiększenie przyczepności kół do jezdni. B. Zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. C. Zwiększenie skuteczności hamowania. No, jeżeli one się zużyły, to raczej to będzie zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu, czyli odpowiedź B. Co należy zrobić po stwierdzeniu niewłaściwego ciśnienia oleju silnikowego? A. Uzupełnić braki dowolnym olejem. B. Sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki. C. Zawsze włączyć światła awaryjne. I tu powinniśmy sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki, czyli odpowiedź B. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna układu chłodzenia? A. O zbyt wysokiej temperaturze płynu chłodniczego. B. O zbyt niskiej temperaturze płynu chłodniczego. C. O zbyt niskim poziomie płynu do spryskiwania szyby. I tutaj, jeżeli mamy lampkę czerwoną przy układzie chłodzenia, to ostrzega ona o zbyt wysokiej temperaturze płynu chłodniczego, czyli odpowiedź A.
Który z wymienionych czynników może spowodować szybsze zużywanie się opon na kołach przednich w samochodzie osobowym? A. Niewielkie obciążenie przedniej osi pojazdu. B. Nieprawidłowa zbieżność. C. Nierówna nawierzchnia jezdni. I będzie to nieprawidłowa zbieżność, czyli odpowiedź B. Które z wymienionych działań należy podjąć, gdy w czasie jazdy zaświeci się na czerwono lampka kontrolna układu hamulcowego? A. Zmniejszyć prędkość i czekać, aż lampka zgaśnie. B. Zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu hamulcowego. C. Kontynuować jazdę i zgłosić ten stan przy najbliższych badaniach okresowych pojazdu. Mamy tutaj lampkę, która świeci się na czerwono, więc wtedy zawsze należy się zatrzymać, czyli tu będzie odpowiedź B. Zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu jako odpowiedź prawidłowa. Czym może być spowodowany nadmierny luz, ruch jałowy koła kierownicy samochodu? A. Zużyciem przegubów końcówek drążków kierowniczych. B. Zużyciem opon. C. Niewyważeniem kół kierowanych. I ten nadmierny ruch jałowy, czyli tak zwany luz na kierownicy, może być spowodowany zużyciem przegubów drążków kierowniczych, czyli odpowiedź A. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? A. Gdy uszkodzony jest zawór powietrza. B. Gdy w czole opony znajduje się cienki gwóźdź. C. Gdy na boku opony są widoczne odkształcenia. I z tych trzech tutaj, gdy widoczne są odkształcenia, to powinniśmy wymienić oponę, czyli odpowiedź C. Która z wymienionych przyczyn spowoduje nieosiągnięcie przez silnik o zapłonie samoczynnym obrotów rozruchowych? A. Niesprawny rozrusznik, B. Naładowany akumulator, C. Zbyt luźny pasek linowy alternatora. Jeżeli mamy tutaj problemy z rozruchem, to będzie to niesprawny rozrusznik, czyli odpowiedź A. Jaki może być skutek niewyważenia kół jezdnych w pojeździe? A. Zblokowanie kół jezdnych, B. Zwiększenie okresu eksploatacji opony, C. Nierównomierne zużycie bieżnika opony. Skutkiem niewyważenia kół może być nierównomierne zużycie bieżnika opony, czyli odpowiedź C. Co należy sprawdzić, gdy lampka kontrolna kierunkowskazów zaczęła migać dużo szybciej? A. Napięcie akumulatora, B. Sprawność bezpieczników, C. Sprawność żarówek kierunkowskazów. Należy sprawdzić sprawność żarówek kierunkowskazów, czyli odpowiedź C. Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? A. Wzrost siły tarcia, B. Skrócenie drogi hamowania, C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. Jeżeli mamy zużyty bieżnik, to będziemy mieli tutaj wydłużenie drogi hamowania, czyli odpowiedź C będzie odpowiedzią prawidłową. Było to ostatnie pytanie, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Bardzo dziękuję za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam do naszych serwisów społecznościowych, do naszego serwisu Ltesty. Pozdrawiam i powodzenia na Waszych egzaminach.